To ja, to ja, to ja, to jest Studio Euro 2012, Krzysztof Ibisz, dzień dobry Państwu, witam. Stało się. Euro zagościło w naszych domach na dobre. W moim studiu jest gość. Wielokrotny reprezentant Polski, Michał Żewłakow.
Dzień dobry, witam Państwa.
A my w pełni skupienia oczekujemy na rzuty karne w meczu finałowego Polska-Niemcy. Sprawdźmy, co ludzie myśleli przed Euro.
Jaką pan proponuje taktykę dla polskiej reprezentacji?
Jaką taktykę? No mi się wydaje, że grać, ostro grać.
Kto jest u nas w grupie na Euro? Czechy, Rosja, Polska i Grecja.
Weźcie, zróbcie wielki hałas, jak będziecie się cieszyć, jak Polacy wygrają euro. Uwaga, 3, 4!
Z kim Franciszek Smuda zatańczy w tańcu z gwiazdami?
Uważaj. Z Żewłakowem.
Jak pani myśli, kto powinien zaśpiewać hymn Polski na rozpoczęcie Euro?
To znaczy tak, mi się podoba ten zespół, mimo że to są starsi ludzie, bo tak jak Maryla, już ona się naśpiewała w życiu. Nie bardzo ludzie już chcą ją słuchać. Także ja jestem za.
Proszę dokończyć zdanie. Koko, koko.
Euro spoko.
Konkurs SMS. Wysyłajcie SMS-y o treści Babol i tutaj poprawna odpowiedź. Kto jest selekcjonerem kadry Polski? A. Franciszek Smuda, B. Adam Jakoba, C. Grzegorz Lato. SMS-y wysyłajcie pod numer 7252. Ewelina, pokaż. Pokaż, Ewelina, tak, pokaż. Nagrodą jest samochód Toyota. Toyota. Przed tym meczem doszło do odegrania hymnu Euro, Koko Koko Euro Spoko. Reakcje na trybunach były mieszane, a co pan o tym sądzi?
No nie, no z całą pewnością te kobiety nie są zbyt ładne, więc...
No tak, efekt wizualny no może trochę ubolewa na tym.
Tak, tak. Chociaż te stroje takie kolorowe, tak.
Aczkolwiek wpada w ucho. Koko, koko, euro spoko, piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym dopingami. Koko, koko, euro spoko, piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy naszym dopingami. My tu sobie gadu gadu, a tu szykarnie zaczynają. Łączymy się z Kijowem. Halo Kijów!
Gol! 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 Niemcy płaczą, Polacy się cieszą, trybuny się walą, co za radość, coś niesamowitego. Tego jeszcze nie było w historii polskiej piłki.
Polska się bawi, Polska świętuje, jesteśmy mistrzami Europy 2012, u siebie wygraliśmy, mamy to! No, przepraszam, nie mogę się powstrzymać po prostu. Przypominam, Polska jest mistrzem, do widzenia, dobranoc, dziękuję.